O Boże, to jest tyranozaur! Dawajcie mi jakiś...
T-Rex?
Może z granatnika w niego? Ja muszę się zapisać, Boże, co ja zrobiłam.
Muszę z tego wszystkiego znowu, Boże, nie wiem, napiłam się tylko tej kawy i już sikać muszę.
Ona strzela w ogóle? O, dobra, zabiłam go. O Boże, to było łatwe. Ale z granatnika strzelałam w niego. No, tu nic nie ma. Nawet do mnie nie podszedł, na dobrą sprawę. Świetnie. Ach, ale klucz potrzebujemy. Hello. Co tu jest wyjście? Aha, dobra, tu jest wyjście, dobra. To wyjdziemy do tych wież z powrotem stąd. Jest tutaj wyjście stąd, wiesz? Może tutaj one, nie wiem, w oryginale on pilnował... A tu jest sekret! Tu jest drugi sekret! Ja myślałam, że on będzie pilnował tego klucza jakiegoś czy coś, a on sekretu pilnował? Jesteś ty? Halo? Wika.
Zabijam tyranozaura, ty! Jezus Maria, nie zjedz mnie, cholero.
Dobra. Ja go zabijam sobie z granatnika. Ogólnie sytuacja opanowana. Wiktoria była na przerwie. Musiała mnie usłyszeć, za bardzo się skupiałam pewnie. I tutaj jest sekret, Wiki. I da się stąd wyjść normalnie potem do ten. Tylko że ja myślałam, że on będzie chronił czegoś więcej.
A, kurczę.
Co?
Ty gdzieś się tutaj schowałeś, że go zabiłaś?
Nie, ja granatnik wzięłam i z granatnika mu zrobiłam piw-paw i umarł.
Aha. On nastrzela.
W sensie... Nie, chyba 4 strzały. Nie wiem, czy wszystkie były trafne, ale on nawet do mnie nie zdążył podejść. I w ogóle wychodzi na to, że chyba tutaj nic innego nie ma, tylko sekret.
Bo ja go strzelałam z normalnych pistoletów i sobie podleciałam tam do tej dziury, z której on wyszedł i to się wydawało, że tam jest tak trochę nisko, że on tam nie wejdzie, a jednak wlazł. W sensie najpierw wstał i się darł na mnie, a potem koniec końców wlazł tam głębiej i mnie zeżarł na jednego dziaba.
Mhm.
Ale zobacz sobie, bo po prawej stronie jak od momentu jak wchodzisz, nie? Jest ten... Jak to się nazywa?
Dobra, też go zabijam easy.
Jest szczelinka, gdzie jest sekret. Od wejścia po prawej stronie.
No widzę, taka zielona.
I w niej jest ten... Boże, wpadłam tutaj na dół. W niej jest sekret i tam mogłaś spróbować się ukryć przed nim. Może tam by się udało. No ale...
No by się udało, bo on, wiesz, na półki nie wchodzi, nie? To nie kot.
Wysuwam jeszcze ten klocek. No bo nie mam pojęcia, co dalej mamy robić. Czy tutaj też coś jest?
No co, bo ty już poszłaś tam do góry, nie?
Tak, no tam jest wyjście, ja sobie wyszłam, nie?
No.
Wsunę to z powrotem sobie. Pomyślmy. Tu byliśmy. Tu nic więcej nie było. Tu są kolce. U góry byliśmy. Dobra. Tu potrzebny jest klucz. Prawda? Tak, tutaj klucz. Ale tu z tej strony jest otwarte. Więc ten klucz... Co nam zrobi? A, dobra, bo ten klucz nam otworzy. Będziemy mogli wepchać ten klocek, czyli wcale nie muszę go tak daleko wysuwać, okej, tak podejrzewam, tylko wciąż no nie mamy tego klucza.
Ja tutaj staram się chodzić wokół tych wieży i rozkminiać, czy na jakąś jeszcze można wskoczyć. Bo w jednym miejscu...
Czy w tych okienkach widać, żeby gdzieś leżał klucz?
Nie wiem, ale w jednym miejscu wskoczyłam fajnie wysoko i w ogóle, tylko że to nie...
Powiedz mi, przy której wieży, to ja też spróbuję tam skakać. Tu, dobra, jest klucz na pewno w tej i ona się gapiła mi teraz na nią.
Ojejku.
Spróbujmy wskoczyć tutaj do niej.
Ja wskakiwałam tam, gdzie mamy zamknięte jedne drzwi, to tam chyba właśnie gdzie jest to z Uzi, tak mi się wydaje, ale poczekaj.
Może to się da przesuwać. Tutaj takie zagłębienie jest. Nie.
No tam jakby naprzeciwko od tych trzech klocków, co mamy tak ustawione razem właśnie, co było przesuwane.
Mhm.
To ja sobie poszłam koło tej wieży, ale poszłam, wiesz, że jakby nie od razu przy tych klockach do tej wieży naprzeciwko sobie tam gdzieś skakałam, tylko przeszłam sobie do tej wieży z drugiej strony. I tutaj jest tak, że można sobie fajnie za nią wskoczyć dosyć wysoko, tylko no to tak średnio.
Tak, bo ja właśnie jestem tutaj i...
No nie wiem, no kurde, takie to naciągane trochę. Nie powiem, że nie.
Jest taki zakamarek tutaj jakiś. Boże, zgubiłam się już. Gdzie ja jestem?
Znalazłam! W sensie nie znalazłam jeszcze klucza, ale znalazłam zakamarek.
O, ja się zaraz utopię.
Też się zaraz chyba utopię, jest jakaś powierzchnia, ale
Mam klucz! Mam klucz, nie. Chyba trzeba wypłynąć, wiesz. Nie zdążę, nie zdążę, prawda? Nie zdążę, nie.
to już mi z życia leci, już umrę. Żegnaj świecie, fajnie było żyć.
<laughs> Boże.
Ajaj.
Dobra, podejście numer 2 do zdobycia klucza.
Ale cóż, co sobie poszukałyśmy, to nasze.
Jezu, tak, myśmy tyle się naskakały. Ja byłam pewna, w ogóle nie zauważyłam tej szczeliny wcześniej. I ja byłam pewna, że nie ma żadnego klucza w wodzie.
Też nie.
A tu ząg, proszę. Za drugim razem trochę sprawniej. Czy tutaj coś jeszcze jest? A, są naboje. Ciekawe, czy zdążę. Proszę, wypłyń, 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 wypłyń. Na styk. Dobra, udało mi się, zdobyłam ten klucz. Ale masakra. Myśmy tyle się naskakały tutaj przy tych wieżach i w ogóle. A to trzeba było iść po kluczyk w wodzie. <laughs> Gdzie już myślałam, że każdy kąt sprawdziłam. I to jest klucz Tower Key, więc idziemy go wstawić gdzieś tam. Gdzie to tam jest? Aha, tam po drugiej stronie jest ten klocek.
Dobra, mi się też udało.
Udało ci się zebrać?
Ja.
Mój Boże, dobra.
Bo czyli to dajemy tam, gdzie latają te rzutki.
No tak mi się wydaje, już jestem tutaj, więc sprawdzę. I też, czy się czasem nie zablokują te drzwi, jak ten klocek stoi? Nie. No i teraz sobie go wsuwam, bo pewnie musimy... <clears throat> Tam podejrzewam, że musimy go wsunąć i wiesz, żeby na tą drabinkę wejść, nie?
Mhm.
Dobra.
Wait, gdzie ten klucz idzie?
No, za tym klockiem, nie?
Aha.
No tutaj jak jest ta wieża, gdzie ten jest jakby na złoty klucz, nie? I tam jest klucz chyba u góry zresztą też.
Mhm.
To przy drugim wejściu jest za klockiem ukryte wejście na klucz. Ale to nie jest... To nie jest pomieszczenie z kluczem. Co mi się ubzdurało, że tutaj jest ten klucz? Ej! Czemu ona poleciała tak w bok? Krzywo stałam, no tak. Dobra. No i tam musisz sobie ten klocek wsunąć do środka, nie? Żeby wleźć.
Mhm.
Ja sobie już weszłam i tu jest wajcha, która otwiera do kolców. No super, dobra. Przeżyję? Przeżyłam. Idziemy dalej. Może tam jest ten klucz. Dobra. Podeszłam sobie pod to, zapisuję się. A! Ło! Aha. Zamknęły się za mną te drzwi. Nie wiem, czy to jest czasówka, czy co. Zabiłam typa z granatnika. No dobra, niech będzie. Weźmiemy sobie automatyczne. Także jak wejdziesz tam do tego pomieszczenia z kolcami, to w środku jest typo z nożami.
Jesteś tam? W sensie, czy jesteś, czy słyszysz mnie?
Ach. Jestem. Tak.
Okej. Tu jest zamknięta kratka i tu jest drabinka do góry. Otworzyłaś sobie już to z kolcami?
Nie no, ja teraz dopiero wskakuję tutaj po tej drabince z tego klocka i chcę przeskoczyć naprzeciwko, no bo ja do łzy.
Okej, dobra, spokojnie.
Nawet nie wiem jeszcze, o jakich ty kolcach mówisz, a ty już mówisz.
Dobra, to ja czekam sekundę na ciebie.
No dobra, weszłam do góry i teraz trzeba po tych zapadających się.
Okej. W którą stronę? Chyba bez znaczenia.
To jest do dupy, bo wtedy wychodzi, że wiesz, że jak raz to zawalisz i spadniesz, to ci się zapadną i już nie wrócisz tam, nie?
Że co?
Tak? A jeszcze trzeba wrócić stamtąd i nie spaść w kolce. Dobra, ale już zebrałam sobie ten, to się zapiszę.
No, jakoś spadłam, ale udało mi się. Czekaj, co? Boże, nie to.
O, udało mi się. Mi się udało to z powrotem.
Trochę życia straciłam, ale mam. No, mam ten klucz. I teraz tutaj jest na dole woda się otworzyła, kratka, tak?
No rzeczywiście. Fiu, fiu, fiu.
O, czekaj. I pływamy znowu? Poczekaj. Dobra, tu na pewno jest apteczka. A tu co? O, pająki, Jezu. Tu nic nie ma. Jezu, ekran mi się zatrząsł. Myślałam, że coś na mnie spada. No nie wiem, to chyba płyniemy, bo <clears throat> nic tam nie widzę innego. Jeszcze źle klikam, Boże. Jezu, jakieś zakamarki.
No, ale to ja się nie zapisuję, bo ja nie ufam tym zakamarkom.
No ja się gdzieś tam zapisałam. Co to wygląda?
Jak od klucza bym wypływała. No nie gadaj. To jest wypłynięcie od klucza. Dobra. No ja wypłynęłam na zewnątrz. Nie wiem, czy miałam wychodzić. Ale w sumie tak, bo przecież mamy klucz do włożenia, nie?
No.
Także jak gdzieś tam wpłynęłam i wypłynęłam, tak jakbym płynęła...
Spoko, ja też właśnie popływam, no.
A, no to super, dobra. Okej, gdzie był ten klucz teraz do włożenia?
No on jest teraz tam ten, przy tych rzutkach strzelających. Tylko że no ten...
Okej, dobra. No już idę. Oj, no złaź tego już. Tu? Nie, to nie tu. Tu. Tak, tutaj, dobra. Dobra, to ja już jestem przy kluczu tutaj. W sensie, wiesz, gdzie trzeba włożyć go.
Mhm.
Okej. O, do grobowca. Troszeczkę mnie przeraża, co tam może być ciekawego. I tu wpadamy w dziurę, tak? Tu jest drabinka jakaś. Ja się zapiszę. No, na pewno trzeba... O Jezu, tutaj jest... Podłoga się zapada. Na dole. I kolce lecą. Ej, czemu ona... Nie wierzę.
Ta.
No bo ona mi cały czas się blokuje na tych kolcach.
Bo jak się blokuje na kolcach? Ej, to jest sekret.
W sensie... Gdzie jest sekret?
No, jak zeszłam sobie drabinką i wiesz, i spadłam i pobiegłam ten.
Dobra.
Pobiegłam sobie te pierwsze kolce.
Świeci mi i chyba widziałam, bo mi się coś zaświeciło.
Tak.
Jest tutaj pod zapadającą się podłogą, tak?
Tak, no.
O mój Boże, ja widziałam, jak biegłam, to się coś zaświeciło właśnie, jak ona zaczęła się, wiesz, łamać. Boże, ale udało mi się w końcu zejść. Wyobraź sobie, ona po prostu, wiesz, upadała i się nie mogła podnieść z gleby.
Aha. To nie, to ja, bo ja zrobiłam tak, że ja zeszłam tą drabinką i ja całkiem najniżej jak mogłam, to zeszłam, nie?
Dobra, nieważne. <gasps> Kółko tu się kręci. Poczekaj, ja muszę sobie życie, chociaż małą apteczkę wziąć. Bo nie tu, w tą stronę. No ja zeszłam też potem jak najniżej. Tak mi się udało, więc... Dobra.
Aha, rzeczywiście jest to nieszczęsne kółko.
Okej. O, tutaj jest... Jak pójdziesz tam w lewo, to jest apteczka na pewno mała.
Dobra, ale przy tym kółku, co się pierwsze mijało, to nie ma nic tam, nie? Nie, chyba coś tam jest, żeby wbiec. Jest coś, żeby wbiec.
Nie wiem. Ja na razie poszłam za apteczką i sobie zbieram tutaj, bo są też nabojki.
Tak, tak.
No będziemy się cofać, bo tam pewnie będzie trzeba dalej biec jakoś tak, wiesz, inteligentnie wymijać kółka.
Teczka. No.
Dobra. Za pierwszym kółkiem mówisz?
Tak, za tym pierwszym.
No ale w którą stronę on ma być? O mój Boże, wpadłam w dziurę! <gasps> Czemu mi nie mówi, że tam jest dziura? <laughs> Gdzie ja się zapisałam?
No nie widziałaś? Ja widziałam dziurę.
Dobra, przy nożu się zapisałam.
A tutaj, gdzie się kręci to drugie kółko, chyba też coś jest tam. Czy nie? Albo może to prowadzi do tego samego. Ja już nie wiem sam.
Nie wiem, ja jeszcze raz zbieram te rzeczy, bo spadłam tam na amen w dziurę. Niestety. Tylko że przy tym drugim kółku chyba nie ma jak przejść, no bo on tutaj się kręci przy samym początku. Tam jeszcze jest... Przy pierwszym masz możliwość wyminięcia go, nie? Że tam biegniesz do przodu. Po prostu jak tam przebieg...
Aha, bo to taka dziura, dobra. Dobrze, że się zapisałam.
No ja się też zapiszę tu. Okej, przeskoczyłam. Aha, tutaj jest to kół. Rzeczywiście to jest... Ała. Przecież tam nie zejdziemy. A z drugiej strony nie ma drabinki? Tu jest do chwycenia się, dobra. O mój Boże, serio? Dobra. Uważaj, bo trochę życia mi kulka, znaczy te koło zabrało, no to. Nie wiem, idę w bok gdzieś, bo tutaj ona się tam nie chwyci na dole. A tutaj nie ma... O, dobra, jak pójdziesz w lewo na łapkach, to jest wyjście. W sensie możesz się do góry podnieść, nie?
Mhm.
Dobra, poczekaj, nie, najpierw sobie doładuję życie. Nie, co ja zrobiłam, Boże. Ja naprawdę za szybko klikam i za późno... Nie wiem. Nie wiem, jak mam to powiedzieć. Za szybko klikam, za szybko myślę. <laughs> Nie wiem, co ja robię. Ale chciałam, wiesz, dodać sobie życie i kliknęłam strzałkę w dół, nie wiem z jakiego powodu i nagle ona mi poleciała do tyłu, a jeszcze nie zdążyłam się zapisać i szybko wychodziłam z menu głównego, żeby kliknąć Ctrl, żeby mi nie zleciała. <laughs> Boże. Jezu. Okej. Czy ja tam dolecę?
Mi się udało wejść na półkę.
<gasps> No, ja spaliłam kupert z jakiegoś powodu gdzieś tam w powietrzu. Czy tutaj na dół?
Ja też.
Nie. Jak mam tam?
O.
Jakoś przeskoczyłam
Do tej dźwigni w sensie?
na tą półkę tutaj. Teraz do dźwigni będę leciała. Okej, jestem u dźwigni. Zapiszę się, bo to, nie wiem, może być jakaś czasówka czy coś. Otworzyła się na pewno jakaś kratka. I widziałam, że tu są zjazdy, ja sobie tak polecę tędy. Na łapkach poleciałam, wiesz, w bok.
No.
Jak jest szczelinka taka i tutaj są te skosy.
Oj, czemu? What the fuck? Czemu tak spadło? No ale wcześniej tak robiłam, było okej. Dobra, jeszcze raz.
Zobaczmy, czy to o to chodzi. A, możliwe, ale ona <laughs> nie doleciała mi. A poczekaj, ja spróbuję się cofnąć z powrotem na ten... O, nie tak daleko. Ale to może być szybsze, szybsze niż tamto, tylko po co aż tak daleko?
Ja się zapiszę i sobie załaduję grę teraz tamtą, ten, poprzednią, żeby jeszcze raz to zrobić.
Ja się zapiszę normalnie tutaj, jak się trzymam, bo... Wow! Złapała się w końcu!
A, czyli już zrobiłaś.
Tak, ale tak nisko, że tam już drabinki nawet nie widać, więc ja nie wiem, co to...
No to ja też się jakoś tak nisko złapałam, ale się złapałam. No ale jak już sobie odpaliłam.
Dobra, już nieważne. Nóż mnie trochę pociachał.
Nie też.
Ale już nieistotne to jest. Gdzie jest wyjście teraz? Po drugiej stronie. Nic nie widzę.
A to chyba
Proszę, już nie chcę żadnych yeti, żadnych kolców. Niczego nie chcę. Już chcę do domu. <laughs> Jezu, nie, nie, nie. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Co ja... Boże, ja wiem, co tutaj musimy zrobić. Zrobić ding-dong. Prawda?
zapewne.
Jesteś tutaj już, nie?
Tak. Nic tu nie biega, nic tu nie ma.
No, podniosłam flary na pewno i... Dobra, tak podejrzewam, więc się zapiszę tutaj i robimy ding-dong. Tak. Gong, ding-dong. O nie! Strzela we mnie, mamo! Ilu ich tu jest?
Dobra, dwóch chyba, nie?
Nie wiem, chyba dwóch. Dwie apteczki na pewno duże leżą. O nie! Boże, znowu kliknęłam coś na klawiaturze. A nie, jedna jest mała, sorry. I tu się otworzyło? Czekaj, tu się otworzyło, tak? Po lewej.
Oj, są naboje do ten automatycznych.
No, podnoszę. Do Uzi niech mi dadzą, bo ja już tyle, tyle wystrzelałam z tych Uzi tutaj w niej, że masakracja. No i w kulkę wleciałam prosto. Jak mam to przejść?
Ja też.
Jak mam to przejść?
Trzeba jeszcze raz tych typów zabić.
Nie, ja sobie... O, do Uzi albo naboje, Boże. Ja już ten zapisałam sobie po tym, jak tych typów musiałam zabić, zapiszę ponownie. Dobra, przeszłam to. Tu jest jakiś zjazd i tam jest... Kolejny gong? Koniec levela.
Dobra, ja się zapisuję i też tutaj chcę sobie doskoczyć. No dobra, skończyłam też.
Niezmiernie cieszę się, że to jest już koniec tego levelu, <laughs> naprawdę.
A co ci się nie podobało? Fajny był.
W sensie, no ta końcówka, kurczę, nie wiem. Ja ogólnie bardzo fajny naprawdę, tylko wiesz, trochę się wymęczyliśmy ze względu na to, że musieliśmy skakać tam między tymi wieżami i w pewnym momencie, gdzie byłyśmy pewne, że nic nie ma w tej wodzie i że jakoś musimy wskoczyć na tę wieżę. A wydaje mi się, że i tak, czy my byłyśmy wszędzie w końcu? Czy zebrałyśmy wszystko? Nie jestem tego pewna.
Na pewno sekrety to mi wystarczy.
Tak, sekrety mamy wszystkie, to jest najważniejsze, ale jednak fakt, że tyle żeśmy obskakiwały i na pewno to będzie wycięte, bo to po prostu było skakanie bezcelowe między tymi wieżami, no to to było naprawdę męczące.
No.
I później też miałam trochę tych głupich skoków. Co prawda naprawdę level super i fajnie było no, ponownie zobaczyć kolejny poziom z oryginału, tak jakby oczami autora. Więc było fajnie, tylko po prostu czuję się wymęczona. <laughs> Także myślę, że Wam mimo wszystko podobało się i że zobaczymy się w kolejnych filmach na moim kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!
Bajo.
Tak, by the way, możesz dodać też coś od siebie, mogę to dokleić tam do tego, co ja gadałam.
Bo ty mało mówisz ogólnie, no. Podobało to ci się... Co?
Co mi się podobało? Nie wiem, kruki mi się nie podobały.
Kruki ci się nie podobały?
Nie, wkurzają mnie, ty latają, musisz skakać, no, pierdziele ty.
Serio? A mi się tak przypomniało, jak patrzyłam teraz na tych facecików z nożami, że grałam w custom, w którym takie właśnie ludziki rzucały we mnie szklankami.
No.
<laughs>
Uuu, ja tylko sobie kliknęłam następny poziom. I to jest coś pięknego.
Dobra, naura.